Cześć, mam na imię Sandra. Dzisiejszy odcinek może Wam się wydać trochę miszmasz, taki chaotyczny, bo chciałam Wam pokazać, co nowego wprowadzam do ogrodu. Ogólnie jak sadzę nowe rośliny w swoim ogrodzie. Co to za rośliny, też Wam powiem oczywiście. Linki, gdzie zakupiłam te rośliny, myślę, że zamieszczę w opisie, bo wiadomo, może ktoś akurat szuka takiej rośliny i też będzie chciał wprowadzić ją do swojego ogrodu. Poza sadzeniem nowych roślin chcę Wam dzisiaj też pokazać moją łąkę kwietną, która jest właśnie tutaj, czy tutaj jest lawenda, ale za lawendą mam łąkę kwietną. Nie wiem, czy tu słychać, ale ja tu słyszę, jak tu bzyczy i, i się dzieje na tej łące kwietnej. I co jeszcze? No i może pokażę Wam jakieś przedsmaki, co już kwitnie w moim ogrodzie, nie wiem, może jakieś róże. W związku z tym, że dzisiaj przyjechały do mnie nowe sadzonki, a zamówiłam sobie trawę Hakonechloa. Długo na nią polowałam. Chciałam właśnie ją mieć przy tych hortensjach i dzisiaj będziemy ją wsadzać. Odgarnę sobie ściółkę. Wykopujemy dziurę kolejną. Trochę kopię większą, żeby jednak y, y, tą ziemię trochę rozluźnić. O, aż się sama rozpada. O, trochę tutaj zakryjemy z powrotem. I przechodzimy do dalszego sadzenia.
Teraz podleję nowe nasadzenia. Więc tutaj mam te y, moje hortensje i tutaj mam taką ścieżkę mm, zrobioną z cegły, żeby można sobie tutaj e, ładnie obejść. E, I tutaj właśnie mam taką rabatę jakby w narożniku y, działki. I na tej rabacie, y, na obrzeżach tutaj, tutaj jest mniejsza lawenda, tamta już jest starsza, już jest większa, już e, pomalutku zaczyna kwitnąć. I tu, tutaj ogólnie, jak widzicie, e, jest też przejście tutaj, tu jest kącik zabaw dzieci i tu też mamy właśnie lawendę i z tej strony płotu też jest lawenda i tutaj mamy łąkę kwietną. Jest to, że tak powiem, raj dla motyli i dla zapylaczy przede wszystkim. Na razie widzę tutaj góruje fiolet, ale też jeszcze trochę pojawią się też tutaj słoneczniki, więc będzie też ładnie żółto. I tutaj jeszcze pod płotem rośnie mi bluszcz. O, może będzie widać, jaka odmiana. Bluszcz pospolity. I tutaj właśnie ma porosnąć ciało, całą tą ścianę, żeby odgrodzić się też y, y, trochę od, że tak powiem, od widoku y, za płotem, co tam u sąsiadów się dzieje. Y, tutaj na tej ścianie y, mam powojniki. A dlaczego mam powojniki? No bo jak tutaj widzicie, to jest beton i tu do, że tak powiem, od betonu do płotu jest może, nie wiem, trzydzieści do dwudziestu centymetrów. No to za bardzo z tego rabaty żadnej no nie szło stworzyć na tym odcinku, więc, więc właśnie postawiłam na powojniki, żeby jednak tutaj stworzyć jakąś no, ładną po prostu ścianę. Bardzo ładnie już się rozkwitły. Mam tu taki fiolet bardziej, róż. O, i tutaj.
Te powojniki tworzą bardzo piękną ścianę tutaj. Bardzo mi się podobają. E, widzę, że to miejsce im też pasuje, więc no, jestem zadowolona z tego miejsca tutaj dla nich. Przynajmniej e, wykorzystałam, że tak powiem, ten mały kawałek, żeby tu też coś kwitło i cieszyło oko. A więc wszystko posadzone. Wczoraj posadziłam Hakonechloa, dzisiaj bodziszka i zaraz przejdziemy się i pokażę Wam, jak wygląda ta rabata pod płotem. O, widzicie? Jest Hakonechloa, hortensja, bodziszek i, i tak na zmianę. O, tutaj z bliska pokażę, jak sadzonka wyglądała. A bardzo zdrowie, zdrowo, ładnie wygląda. Hakonechloa też. Pokażę Wam zaraz, jak tutaj jestem. Już mi kwitną ym, groszki pachnące. Szkoda, że na filmie nie idzie przekazać zapachu, bo pachną przepięknie. I jak już tutaj jestem, to Wam pokażę. Zaczynają mi e, kwitnąć róże. Są takie piękne, czerwone już w pąkach. Tutaj mamy Bobby James, już kwitnie też, czy już nawet przekwita, bym powiedziała. To jest jego drugi rok. A zobaczcie, jak pięknie się rozrósł. Pięknie. No muszę tutaj już przekwitnięte poogławiać, ale pięknie. Tutaj mamy kolejną różę. Taki ma piękny, nie wiem, taki, jaki to jest kolor? Taki kremowy. Też pięknie w tym roku zakwitła. I tutaj kolejne pąki. Tutaj mamy też hortensję, tak trochę tutaj hortensja jest chyba najmniejsza z tych moich wszystkich. Tutaj kolejna róża miniaturowa pięknie zakwitła. I tu mam różę żółtą. Mam hortensję. Na hortensję też czekam z niecierpliwością, ale jeszcze troszkę. Tutaj kolejna róża. Zobaczcie. Taki piękna biała z takim delikatnie różowym środeczkiem.
Tutaj mamy różę taką różową, też bardzo ładną. I na końcu taką. O. Tak prezentuje się rabata pod płotem. Już coraz piękniej wygląda. Coraz piękniej. Pokażę Wam jeszcze, bo kwitną już moje lilaki. Zobaczcie, jakie duże. Jak pięknie zakwitły. No coś pięknego. Mam jeszcze tutaj pięknie. To jest ta rabata w kole, o której Wam mówiłam. Zobaczcie, ciągle, ciągle się coś dzieje. Czosnki już przekwitły. Muszę je poobrywać. A tutaj właśnie teraz królują liliowce. I jeszcze tu widzę z tyłu, za kołem, e, kwitną już ostróżki, łubin. Coraz więcej roślin kwitnie. Mam tu ostróżki i białą, i taką fioletową, i taką, powiedziałabym, niebieską. No pięknie to wszystko wygląda, pięknie. Na koniec chciałabym Wam podziękować mm, za pierwsze subskrypcje i pierwsze łapki w górę. I mam nadzieję, że osoby, którym się te materiały podobają, no zostawią jednak ten kciuk w górę. To dla mnie bardzo też dużo znaczy, bo wiem, że mm, treści, które tworzę, no komuś się po prostu podobają. I dziękuję Wam jeszcze raz. No i pozdrawiam i do zobaczenia.